Czas na prognozę pogody. Adam Giza, witam i zapraszam. W walentynkową sobotę na pewno atmosfera wszędzie będzie gorąca, czego Państwu życzę. A co w pogodzie? Oto szczegóły. Polska na przeważającym obszarze pod wpływem wyżu rosyjskiego i też jest całkiem nieźle. Na przeważającym, bo niestety na zachodzie oddziaływać będzie niż z nad Wysp Brytyjskich, ale nie popsuje pogody. Będzie co prawda więcej obłoków, ale nigdzie padać nie powinno. 5 stopni na zachodzie, w centrum w granicach 4 kresek, nawet i do 6 dojdzie temperatura w Łodzi i w Warszawie, na południu od 2 do 4 stopni. Ciepło także na Podkarpaciu w granicach szóstej kreski, 2 stopnie nieco chłodniej na Suwalszczyźnie, ale nigdzie, podkreślam to raz jeszcze, padać i prószyć nie powinno. Powietrze z południa kontynentu do Polski dociera, dokładnie z nadmorza Czarnego. Natomiast jeżeli chodzi o ciśnienie, to w końcu się ustabilizuje. W południe w Warszawie wyniesie 1003 hektopaskale. Biomet na wybrzeżu niekorzystny, w Małopolsce i w centrum korzystny, na pozostałym obszarze będzie obojętny. Życzę miłych walentynek. Do zobaczenia.